Cześć, z tej strony Kosmaty. Dzisiaj drugie nagranie na temat tego, co moim zdaniem warto, aby znalazło się w opakowaniu z nasadkami Parda, a nie zawsze się znajduje, bo producent pewnych rzeczy nie przewidział. W ostatnim nagraniu mówiłem o o-ringach. Jeśli nie oglądałeś, to zachęcam, link będzie na końcu tego filmu. Natomiast dzisiaj będzie o pierścieniu do mocowania nasadki, a w zasadzie o wkładkach redukcyjnych. I w obecnie sprzedawanych, produkowanych nasadkach Parda mamy pierścień uniwersalny, taki samozaciskający, szybki, bardzo, bardzo sprawnie działający. A do tego producent dodaje trzy takie wkładki. One mają średnice wewnętrzne 36, 40 oraz 44 mm. I wszystko pięknie, ale no niestety to nie jest tak, że lunety występują tylko w takich średnicach. Powiedziałbym, że rzadko występują w takich średnicach. I co w związku z tym? Ano użytkownicy bardzo często wykorzystują taśmę klejącą, która znajduje się w zestawie, podklejają lunetę taśmą, nakładają tę redukcję, skręcają pierścień i niestety okazuje się, że to rozwiązanie się nie sprawdza, ponieważ nie jest stabilne. Można próbować podkładać inne wkładki, czyli łączyć <laughs> dwie, ale no znowu to się kłóci troszeczkę z ideą tego szybkiego montażu, który ma być prosty i wygodny. Co w związku z tym wymyśliłem ja? Ano, <laughs> żadna filozofia. Wymyśliłem dodatkowe wkładki redukcyjne. Zauważyłem, że jest bardzo dużo pytań na ten temat. Klienci często dzwonią, pytają, jak to zgrać. Nawet ktoś, kto kupił niekoniecznie ode mnie nasadkę, pyta, czy mam na to jakieś pomysły. Okazuje się, że nie działa to tak, jakby sobie życzył. A na rynku dominują lunety typu Dokter, który ma 39 mm, Meostary, które mają 42, Delty, które mają najczęściej około 41, Zeissy bodajże 44, wiele modeli. I do tych lunet tak naprawdę nie ma dobrego rozwiązania z oryginalnym pierścieniem. Można próbować coś podkładać, ewentualnie można dobrać grubszy i próbować go ze środka troszeczkę zeszlifować. Nigdy nie mamy gwarancji, że zrobimy to dobrze, że będzie równo, że to będzie dobrze przylegało. Co ja zrobiłem? Mianowicie między 36 a 40 mm wykonałem dwa pierścienie i dwa pierścienie między 40 a 44 mm. One są stopniowane co 1,3 mm. 1 mm to naprawdę już jest tyle, że spokojnie, spokojnie ten pierścień nam się podda na tyle, że się dopasuje do lunety, zwłaszcza że one są toczone z wałka o przekroju okrągłym, a dopiero później są przecinane. I w związku z tym mamy tutaj pewne pole manewru. Jeszcze możemy ten pierścień docisnąć. I dzięki temu mamy gwarancję, że posiadając lunetę, która ma średnicę od 36 do 48 mm, bo taką średnicę ma sam pierścień, jesteśmy w stanie tą nasadkę stabilnie zamontować. W związku z tym, jakby się ktoś zastanawiał, jak to zrobić, no to moim zdaniem chyba najłatwiej właśnie tak, a w moich zestawach zawsze, zawsze oprócz trzech oferowanych przez producenta są jeszcze 4 wkładki redukcyjne oferowane przeze mnie. Można sobie pomyśleć, po co mi 7 wkładek, skoro mam tylko jedną lunetę. A okej, no masz jedną lunetę, natomiast u mnie zawsze <laughs> masz gwarancję, że do tej jednej lunety dopasujesz. Jeżeli masz drugą, to bez problemu sobie przełożysz. Jeżeli chcesz pożyczyć nasadkę komuś znajomemu, to też nie ma problemu. A jeżeli wymyślisz, że chcesz nasadkę wymienić na coś innego, no to bez problemu kupujący, ktoś to od ciebie ją kupi, zamontuje na swoją lunetę, niezależnie od tego, jaka ta luneta by była. To by było tyle w tym nagraniu. Jeżeli się podobało, proszę o łapkę w górę, proszę o subskrypcję, o dzwonek. A ja będę nagrywał kolejne. Będę starał się odpowiadać na pytania, które pojawiają się najczęściej, a akurat w ostatnim czasie sporo pytań było na temat o-ringów, na temat właśnie wkładek. Mam takie telefony, co zrobić, żeby dopasować, i nagram jeszcze jedno nagranie na temat tego, co w moich zestawach zawsze się znajduje. Natomiast jeżeli chciałbyś usłyszeć o czymś innym, na temat Parda, na temat termowizji, natomiast noktowizji innych marek, bądź na inne tematy, śmiało proszę zadawaj pytania w komentarzu. Będę starał się na te pytania na bieżąco odpowiadać. Dziękuję za uwagę. Daszbur, Kosmaty.